Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest moja tuba. Zbliża się rok szkolny, 1 września. Pewnie temat to jest wart długich rozważań. Chciałbym Wam natomiast powiedzieć co nieco o tym, jakie są moje doświadczenia gdzieś tam z młodości, bo ja szkołę uwielbiałem. Uwielbiałem strasznie. Ale to nie będzie temat, to nie będzie o sympatii do szkoły. Powiem Wam tylko dlaczego. Otóż dlatego, że kiedy nie było szkoły, ja musiałem pracować. Dosyć długo. I fizycznie. <laughs> To było ciężkie i niespecjalnie przyjemne dla młodego człowieka. Zatem, kiedy szedłem do szkoły, kiedy miałem się uczyć, to traktowałem to jako odpoczynek. A wiadomo, do odpoczynku odpoczynek się wita z otwartymi ramionami. A przy okazji miałem fantastyczne towarzystwo zawsze. Świetnych kumpli, świetnych ludzi w klasie. I od tego chciałbym zacząć. Otóż okazuje się, że świat się troszkę zmienił. Kiedy ja byłem młodym człowiekiem, to u mnie w szkole nigdy nie było takiej sytuacji, żeby ktoś się znęcał nad drugą osobą przez jakiś wydłużony okres czasu. Wiecie, świat nie zmienia się aż tak bardzo i są pewne schematy powtarzalne. W każdej klasie, do której chodziłem, a chodziłem do wielu, ponieważ w młodości uprawiałem sport i musiałem swoje zajęcia dostosować do treningów, zatem często zmieniałem klasy, zwłaszcza w szkole podstawowej. No i poznałem różne, różne środowiska, różnych ludzi i zawsze był ten sam schemat. Jeden, dwóch łobuzów, którzy trzymali mocną ręką to stanowisko naczelnego łobuza w klasie. No i reszta klasy, która gdzieś tam normalnie funkcjonowała na normalnych zasadach. I wiecie co? Nawet kiedy dochodziło do konfliktów, bo dochodziło, ci młodzi, tych dwóch agresywnych ludzi, powiedzmy, często, często doprowadzało do takich sytuacji, że gdzieś dochodziło do jakichś bujek. Ale wiecie co? Ktoś dostał w dziób raz czy tam dwa razy i sprawa na tym się kończyła. 2-3 dni później właściwie wszyscy o tym zapominali i funkcjonowali na takich samych zasadach jak poprzednio. Tym łobuzom niespecjalnie należało podskakiwać, bo oni byli niebezpieczni. To znaczy, to byli tacy ludzie, bo wiecie, bójki między facetami zdarzają się często, ja też w niejednej uczestniczyłem. Natomiast z tymi konkretnymi ludźmi raczej nie należało się wdawać w tego typu zabawy, bo oni nie znali granicy. Tam mogło dojść do poważniejszych uszkodzeń ciała. To się zdarzało i za moich czasów. Natomiast nigdy nie było takiej sytuacji, które mógłbym nazwać znęcaniem. I oczywiście pewnie gdzieś w moim wieku są ludzie, którzy doświadczyli takich wydarzeń, ale to nie była norma. To jest coś, czego ja nie widziałem. Być może dlatego, że miałem świetny kontakt z rówieśnikami, ale wydaje mi się, że nie widziałem nic takiego. I wiecie co? Jakby popieram to kolejnym argumentem. Kiedy ja byłem młodym człowiekiem, to od czasu do czasu już w telewizji trafiały się amerykańskie filmy. I w tych amerykańskich filmach były takie sytuacje, że był gdzieś tam jakiś... O dzieciakach amerykańskie filmy. Że był tam jakiś bohater, który miał bardzo szlachetne intencje i w ogóle był świetnym, świetnym gościem. I on musiał obchodzić szerokim łukiem grupkę jakichś kolesi, którzy się nad nim znęcali. Musiał ich unikać.
I ci kolesie zawsze gdzieś tam na końcu filmu lądowali w jakimś szambie i to było zabawne. Kiedy troszkę dorosłem, zrozumiałem, że to, co przedstawiały te filmy, to nie był jakiś zabawny twist fabularny, tylko to była smutna rzeczywistość w szkołach, w tym pięknym kraju za oceanem. Że tam to było normą i teraz coraz bardziej uświadamiam sobie, że to staje się normą także w polskich szkołach, że takie regularne znęcanie się nad wybraną osobą jest czymś naturalnym. Nie wiem, w którym momencie to się stało. No jakby ja chodziłem do szkoły, ojejku, w latach 80., więc to 80., 90., więc to no, kawał czasu temu. Trochę się czuję jak Wołoszański opowiadający o II wojnie światowej, zamierzchła przeszłość dla wielu z was. Ale było całkiem sympatycznie. No, że można było dostać w dziób i nieraz dostałem, ale to nie było nic nadzwyczajnego, to nie pozostawiało trwałego śladu na psychice, bo ponieważ następnego dnia już się właściwie z tym kolesiem gadało, no właściwie tam żeśmy się posprzeczali. Ja jakby próbuję spojrzeć na ten problem trochę z innego punktu widzenia, bo ja nie powiem teraz, ja nie jestem teraz w szkole i nie mogę powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, nie mogę nawet wyciągać takich wniosków. Ale z punktu widzenia trochę rodzica, bo mój syn rusza do szkoły za jakiś czas i ja sobie myślę tak, że kurczę, może dzieciaki nie, jakoś tak, jest teraz taki model wychowania, ja nie wiem, czy on jest powszechny, ale przynajmniej panuje u mnie w domu. Ja swojego syna uderzyłem w życiu raz, raz i to było raczej, i to było w odpowiedzi na jakby uderzenie z jego strony. Wydaje mi się, że to był jakby dobry środek wychowawczy na ten moment. Natomiast ja zupełnie nie uznaję bicia i nawet niespecjalnie uznaję krzyk. Jeżeli krzyknę na swojego syna, to tylko dlatego, że on znajdzie się w jakiejś sytuacji, znaczy jego zabawy mogą prowadzić do jakiejś groźnej dla niego, do groźnej konsekwencji. Kiedy się przestraszy, kiedy coś takiego się stanie, to wtedy krzyknę, ale tak to zupełnie nie. I myślę sobie, że wychowanie dziecka w ten sposób, ten sposób wychowania chyba jest popularny, albo chyba do takiego się dąży, jest ustawowy zakaz bicia dzieci i tak dalej, i tak dalej, że to prowadzi do tego, że dziecko nie ma kontaktu z agresją w ogóle. Gdzieś tam są takie dzieci, które nie mają zupełnie kontaktu z agresją i są wychowywane w ten sposób. Nie nazwałbym tego bezstresowym modelem wychowania, ponieważ ja potrafię wyciągnąć, znaczy ja potrafię zapanować nad swoim synem i kiedy jest taka sytuacja, że on zachowuje się niegrzecznie, to mówię mu idź do pokoju i on posłusznie idzie do pokoju i po 5-10 minutach mówi już sobie przemyśliłem, tatusiu. I wtedy toczy się normalna rozmowa, także to nie jest tak, że on biega samopas, chociaż możecie mieć takie wrażenie, oglądając czasami materiały moje, ale są pewne rzeczy, na które mu pozwalam. I wiecie co? Tak sobie myślę, że jak takie dziecko wychowane w ten sposób trafi do szkoły, gdzie no, siłą rzeczy jeden albo dwóch typków z patologicznej rodziny doświadczają agresji na co dzień, to potem zderzenie tych dwóch światów z bardzo przykrymi konsekwencjami może się spotkać dla tego dziecka, które z agresją do tej pory nie miało kontaktu. I teraz jest pytanie, co prowokuje do tego, że te agresywne zachowania przeciągają się w czasie?
I to jest pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć. Znaczy, ja ogólnie, znaczy, mój wniosek jest taki, oparty na bardzo skromnych przesłankach jednak, że dziecko, które nie spotykało się z agresją, nie wie, jak się zachować w związku z tym i jego zachowanie nie jest adekwatne do tego, do czego oczekuje agresor, i to skłania do kolejnych jakby zachowań agresywnych. Brak reakcji, ja wiem, brak defensywy jakiejś, która też by się wiązała z agresywnymi reakcjami, powoduje to, że ten agresor cały czas nabiera rozpędu, że jego to bawi, że to dla niego jest, zapewnia mu stałe poczucie wyższości. Ale to jest tylko wniosek bardzo, bardzo, jak powiedziałem na początku, płynący z bardzo skromnych przesłanek, no bo nie znam tych sytuacji. Ufam natomiast, że wśród moich widzów jest bardzo dużo młodych osób, które z tymi sytuacjami na co dzień się spotykają. I być może uda mi się wyciągnąć jakieś bardziej racjonalne wnioski, jeżeli poczytam wasze komentarze. I na to liczę, szczerze mówiąc. Zatem jakby z jednej strony to, co ja zawsze odbierałem za coś pozytywnego, czyli rozpoczęcie roku szkolnego, dzisiaj raczej takim czymś pozytywnym nie może być właśnie przez pryzmat tego, o czym opowiadałem przez cały ten swój vlog. A może się mylę? Może ta sytuacja też jest jakoś nadmuchana trochę przez media. Może nie jest tak źle, ale jak mówię, czekam na wasze komentarze i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!